Wróciliśmy z kolejnym filmem na kanale, trochę spóźnionym, wiem, ale ważne jest, że wreszcie znowu jesteśmy z niesamowitym tematem. Najlepsze konie w grze i jak je szybko i za darmo zdobyć. Mam nadzieję, że się wam spodoba, więc bez zbędnych opóźnień zaczynamy film. Rozpoczniemy ten film od bardzo interesującej rasy koni, która podobnie jak większość innych w tym filmie powinna być dostępna dla gracza dopiero po zakończeniu rozdziału 6. Mówię tutaj o Missouri Fox Trotter, który jest dostępny w stajni Blackwater za jedyne 950 dolarów. W tej stajni można zdobyć wariant Silver Apple Pinter, natomiast w stajni Scarlet Medals dostępny jest wariant Amber Champagne. Obie wersje są sobie równe pod względem statystyk, więc każda jest warta uwagi. W metodzie, którą przedstawię tutaj, można zdobyć pierwszy wariant już w rozdziale drugiej gry. Abyśmy mogli zastosować tę metodę, najpierw musimy ukończyć kilka misji fotografa przyrody Alberta Masona, żeby być bardziej konkretnym, dwie z nich. W ten sposób trzecia zostanie odblokowana niedaleko Rancho Emerald. W misji musimy przyciągnąć konia w kierunku Alberta, aby mógł go sfotografować. Jedną z najbardziej znanych metod zdobycia konia jest śledzenie jego śladów. Próbowałem tego sposobu wiele razy, ale żadna z nich nie zakończyła się sukcesem. Dlatego istnieje druga, znacznie prostsza metoda, która działała przy trzeciej próbie. Polega na zablokowaniu drogi konia w cutscene poprzez użycie wozu transportowego. W ten sposób możliwe będzie opóźnienie i dogonienie go zaraz po misji. Następnie udaj się do Valentine, na słup transportu, skorzystaj z Fast Travel do Rancho Emerald, ukradnij wóz i umieść go dokładnie w tym miejscu z dużą uwagą, aby nie zbliżyć się zbyt blisko do Alberta. Jeśli zbliżysz się zbyt blisko, misja się rozpocznie. Ważne jest, aby umieścić wóz przed cutscene, ponieważ jeśli umieścisz go po niej, w momencie powrotu zniknie. Po umiejscowieniu powozu będziemy musieli trochę zwiększyć tę barierę. W tym celu użyjemy naszego konia. Wsiądź więc na niego i umieść go zaraz za powozem. Jeśli nie zatrzyma się, po prostu poprowadź go za pomocą liny i poproś, aby poczekał na ciebie po zeskoczeniu. Po umieszczeniu koni rozpocznij misję normalnie. Zaraz po cutscenie będziemy musieli udać się do grupy koni. Aby to zrobić, weź konia od Alberta, który będzie ustawiony tuż za tobą. To niezmiernie ważne, aby nie zabierać swojego konia z bariery. Gdy znajdziesz grupę koni, po prostu poprowadź je w kierunku fotografa. Teraz ważna wskazówka. Wyciągnij pistolet i oddaj kilka strzałów w konia, aż do momentu, gdy zauważysz, że obniży on głowę i zacznie galopować wolniej niż pozostali. To w połączeniu z bariery ziomek sprawi, że będzie się poruszał możliwie najwolniej. Gdy dotrzesz do Alberta, cutscena się rozpocznie. Bądź czujny, bo zaraz po niej musisz biec w jego stronę, aby jak najszybciej pominąć cutscenę. Spróbuj być jak najbliżej Alberta jeszcze przed rozpoczęciem cutsceny, aby stracić jak najmniej czasu.
Zaczynając cutscenę, przeskocz na swojego konia i podążaj w kierunku, który widzisz na filmie. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, znajdziesz konie między tymi drzewami. Znajdź Missouri Foxtrotter i trzymaj się go blisko, ponieważ jedyny sposób, aby na nim jeździć, to skoczyć z konia na niego. Gra uniemożliwia nam tradycyjne wsiadanie. Może być trochę trudno zsynchronizować konie do skoku, ale nie poddawaj się. Wcześniej czy później uda ci się. Po oswojeniu konia nie schodź z niego w żadnym wypadku, w przeciwnym razie będzie niemożliwe ponowne wsiadanie. Teraz musisz udać się do najbliższego stajni, aby móc osiodłać tego konia. Zanim wejdziesz do stajni, lubię po prostu stać z koniem, karmiąc go i głaszcząc, aż osiągniesz poziom 1 więzi. To jest coś, co lubię robić, aby upewnić się, że wszystko działa. Kiedy dotrzesz do stajni, po prostu go zapisz i osiodła. W ten sposób, panie i panowie, będziesz mieć jednego z najlepszych koni w grze z Arturem Morganem. Coś, co nie powinno się wydarzyć. Jeśli zejdziesz z konia, nadal będzie niemożliwe do jazdy, ale aby usunąć to ograniczenie, po prostu zapisz grę, wyjdź, załaduj zapis i gotowe. Teraz możesz normalnie zsiadać i wsiadać na niego. Ciesz się tym pięknym koniem, ponieważ ma bardzo dobrą prędkość i przyspieszenie, z dodatkowym atutem, że jest bardzo ładny wizualnie. Teraz porozmawiamy o bardzo interesującej rasie koni, która jest mieszanką konia wojennego z koniem wyścigowym. Mówię o Turkmeńczykach. Mają trzy warianty, z których dwa najlepsze są odblokowane dopiero podczas epilogu, a trzeci można kupić w stajni w Saint-Denis od rozdziału 4. Podam wam sposób na zdobycie najlepszego wariantu Turkmeńczyka już w rozdziale 3 z Arturem. Można go zobaczyć w misji Konina na obiad, gdzie kradniemy konie Braithwaite'ów dla Greyów. Tuż przed dotarciem do przemytnika zsiądź z konia i ustal pozycję obok Turcmana. Teraz wystarczy otworzyć menu przedmiotów, przejść do sekcji koni i wybierać jedzenie po lewej stronie. W ten sposób Artur zyska punkty więzi z koniem, co sprawi, że stanie się on twoim tymczasowym koniem. Gdy to się stanie, ukończ misję normalnie, po scenie przecięcia zrespawnować się w obozie, więc teraz wystarczy udać się ponownie do przemytnika, gdzie twój piękny koń będzie na ciebie czekał. Teraz wystarczy tylko założyć siodło i być szczęśliwym. Ten koń jest jednym z najlepszych w całej grze, ponieważ oprócz tego, że jest bardzo szybki, ma także dużo odwagi. Nie będzie to żadny krokodyl czy wąż, który sprawi, że cię zrzuci. Teraz porozmawiamy o moich ulubionych koniach czystej krwi arabskiej. Pomimo tego, że są one wyjątkowo tchórzliwe, zyskały one czułą przydomka czystej krwi tchórz w mojej serii Red Dead 2. Ta rasa bardzo mi się podoba ze względu na ich szalone prędkości i przyspieszenie, które łączą się z bardzo dobrą zręcznością w zakrętach i skokach. Sprawia to, że jest to doskonała rasa koni do długich podróży, bardzo przydatna do ukończenia wyzwań jazdy z miasta X do miasta Y i Ta rasa ma cztery warianty, z których pierwszy to konwencjonalny biały, który można spotkać nad jeziorem Izabela. Pomimo że jest bardzo dobry w porównaniu do koni w grze, to najgorszy arabski pełnej krwi pod względem statystyk. Najlepsze są warianty czarne i szare. Niestety szary można zdobyć tylko w stajni Blackwater podczas epilogu gry, więc niemożliwe jest go zdobyć z Arturem. Nie jest mi znany żaden błąd, który pozwoliłby na zdobycie go z Arturem, ale jeśli wiesz, to napisz poniżej i podziel się z innymi. Druga wersja czarna ustępuje jedynie szarej pod względem zdrowia i wytrzymałości, mając takie same parametry prędkości i przyspieszenia, co dla mnie jest faktycznie najważniejsze w tym koniu. Czarna wersja jest znacznie bardziej dostępna i można ją nabyć w stajni w Saint-Denis już w czwartym rozdziale gry za jedyne $1050. Wydaje mi się, że ten koń jest najdroższy w całej grze, ale nie martw się, bo pokażę ci całkowicie uczciwą metodę na zdobycie tego konia. Jedyną rzeczą, której będziesz potrzebować, jest wóz. Mając go przy sobie, wejdź do stajni, celuj swoim rewolwerem i wystrzel do środka. Stajnia stanie się niedostępna do kupienia, a właściciel wybiegnie, aby ostrzec władzę. Do momentu, gdy policja cię znajdzie, będziesz musiał opuścić wóz, skoczyć na płot konia i karmić go poprzez menu broni. Tak samo jak robiliśmy to z końmi Braithwaite'ów. Gdy osiągniesz poziom 1 więzi, wyskocz z płotu i oddal się, najlepiej zmylić policję. Teraz wystarczy być w zasięgu konia i gwizdać na niego, a w końcu przybędzie w twoim kierunku. Teraz wystarczy wziąć siodło, założyć na niego i cieszyć się. Dzięki tej metodzie zdobędziesz najlepszą wersję arabskiego pełnej krwi dla Artura. Jedynym problemem tej metody jest to, że działa tylko w rozdziale czwartym. Ale jeśli chcesz zdobyć tego konia przed tym momentem jeszcze w drugim rozdziale, istnieje bardzo prosty sposób. Po prostu udaj się do tego miejsca na mapie w mieście Saint-Denis w nocy. Na tej ulicy istnieje możliwość natrafienia na przypadkowe spotkanie z bandytą, który napada parę. Po prostu obserwuj to spotkanie, nic nie rób, a bandyta zabije żonę mężczyzny i ucieknie. Teraz wystarczy tylko śledzić męża, który zabierze ciało żony na swojego konia, który jest niczym innym jak czarnym arabskim pełną krwią. Możesz poczekać, aż NPC opuści miasto, żeby ukraść konia bez poziomu poszukiwań, ale jeśli jesteś jak ja i masz to gdzieś, to po prostu kradnij konie w mieście i uciekaj przed władzami, żeby potem założyć mu siodło i uczynić go swoim głównym wierzchowcem. Tylko uważaj i stwórz więź z nim, zanim zsiądziesz, bo jeśli tego nie zrobisz, istnieje ryzyko, że zwyczajnie zniknie, gdy będziesz chciał zdjąć siodło z innego konia. Przydarzyło mi się to raz i prawie zemdlałem. Teraz po prostu ciesz się swoim pięknym krwiopijcem tam, już w drugim rozdziale gry. Pamiętaj, że ta czarna odmiana jest lepsza od białej, którą można znaleźć nad jeziorem Izabela. Aby zakończyć ten film w wielkim stylu, pokażę wam bardzo dobrego konia, który w przeciwieństwie do poprzednich nie jest trudny do zdobycia. Mówię tutaj o koniach rasy Appaloosa, które mają 6 wariantów. Tylko dwa z nich są warte uwagi, Leopard i Brown Leopard. Oba mają takie same wartości przyspieszenia, prędkości, życia i wytrzymałości. Możesz więc wybrać między nimi tylko ze względów wizualnych.
Wersja Brown Leopard może zostać zakupiona w stadzie w Tumbui podczas epilogu gry za jedyne $450. Jeśli jednak chcesz zaoszczędzić trochę pieniędzy, możesz skorzystać z tego samego sposobu kradzieży koni ze stajni, który pokazałem wcześniej. Tylko uważaj na szeryfa Freemana. Wersja Leoparda jest dostępna podczas misji Nie, Nie i po trzykroć nie w trybie fabularnym. Misja ta odbywa się na początku rozdziału 4, gdzie ratujemy Tilly z porwania przy wsparciu pani Grimshaw. Wsiadamy na Appaloosa podczas pościgu za Antonym Foremanem i jego poplecznikami. Wystarczy wyeliminować popleczników i złapać Antoniego, nie zabijając jego konia. Uważaj, to ważne, aby nie zabić konia Foremana. W przeciwnym razie nie będziesz mógł go zatrzymać. Chyba jestem jedynym draniem, który zabija konie ludzi podczas pościgu, więc raczej nie powinieneś mieć z tym problemu. Po złapaniu Foremana umieść go na koniu Grimshaw i ciesz się swoim Appaloosa. Skorzystaj z okazji, aby nawiązać z nim więź, ponieważ może to zapobiec błędom i jego zniknięciu. W rzeczywistości, jeśli to możliwe, już teraz załóż mu siodło. Teraz wystarczy obejrzeć końcową scenę, podjąć decyzję, co zrobić z Antonym i cieszyć się swoim Appaloosa. Najlepsze jest to, że w tym sposobie nie tracimy honoru ani nie zyskujemy poziomu poszukiwanego. Ale co możesz zrobić, jeśli już ukończyłeś tę misję? No cóż, alternatywą jest zdobycie konia w misji pobocznej Wezel, który nas łączy z tymi więźniami z Rhodes. Pan Black i pan White. Jeden z mężczyzn, który nas napada w tej misji, jeździ na Appaloosa Leopard. Wystarczy więc ukraść konia, pozbyć się poziomu poszukiwanego i ukończyć misję. Jeśli udało ci się ukończyć obie misje, stary, to już jesteś zgubiony. Teraz będzie możliwe zdobycie podczas epilogu, ale jeśli ktoś zna sposób na zdobycie tego konia jeszcze z Arturem, zostaw komentarz, więc inni mogą skorzystać z tego wskazówki. I to był dzisiejszy film, mam nadzieję, że wam się podobał. Tymczasem na kanale jest film o całej ukrytej historii rodziny Downes, z całym cierpieniem, które Artur im sprawił, aż do pomocy w jego odkupieniu, klikając tutaj obok żółtej strzałki, aby zostać przekierowanym do tego filmu z całą tą intrygującą i wzruszającą historią. To wszystko, widzimy się w następnym filmie. Duże uściski i do zobaczenia. Cześć!